Jasiu z ojcem pojechali na urlop na wieś i wynajęli domek. Podchodzi gospodarz i mówi do nich. Dzień dobry, w tym gospodarstwie jest najlepszy budzik na świecie, mój kogut. Będzie was budził co rano. Jasiu patrzy na gościa i mówi.
Proszę pana, to nastawi go pan na 10:00.
Przychodzi Małgosia do apteki i mówi.
Poproszę jakąś silną truciznę.
A po co pani taka rzecz?
Chcę otruć Jasia, bo mnie zdradza.
Niestety, ale nie mogę pani sprzedać takiej rzeczy, bo to nielegalne. Małgosia wyjęła telefon i pokazuje aptekarzowi zdjęcie, jak to jego żona zabawia się z Jasiem. Aptekarz spojrzał na zdjęcie i mówi. Nie wiedziałem, że ma pani receptę. Siedzi Jaś, pije piwo, pali fajkę i ogląda jakiś film w telewizorze. Nagle dzwoni telefon. Jaś leniwie podnosi słuchawkę i słyszy głos mężczyzny. Mamy twoją teściową. Masz nam zapłacić 200 000 złotych.
A jak nie zapłacę, to co zrobicie?
Sklonujemy starą jędzę. Idzie Jasiu, Stasiu i Małgosia przez pustynię. Zobaczyli wielbłąda. Jasiu szybko podbiegł, wrzucił Małgosię na jednego garba, a sam wskoczył na drugiego.
A ja gdzie?
Małgosia złapała wielbłąda za ogon, podciągnęła do góry i krzyczy.
A ty do kabiny, Stasiu!
Przychodzi Jaś do lekarza. Jak się pan nazywa?
Jaś Kowalski.
O, widzę, że tu bardziej do logopedy trzeba iść niż do mnie, bo pan się jąka.
Nie jąkam się, mój ojciec się jąkał, a urzędnik stanu cywilnego był kretynem.
Ktoś dzwoni do drzwi. Małgosia wybiega naga spod prysznica, patrzy przez wizjer, nikogo nie ma. Facet schylił się w tym czasie i patrzy przez dziurkę od klucza i mówi. Cześć, mały rozczochrańcu, jest mamusia? Jasiu szczęśliwie wrócił do domu i od razu poszedł do swojego ulubionego barku. Miał tam schowaną whisky. Gdy już wziął ją do ręki, w drzwiach kuchni pojawiła się Małgosia i mówi.
Jak wypijesz chociaż pół szklanki, to nic z seksu dzisiaj wieczorem.
Jaś usiadł zamyślony i patrzy na butelkę. Małgosia pyta.
O czym tak myślisz?
A tak se myślę, czy lepsza 24-letnia whisky, czy 52-letnia dupa.